Cześć, witam Cię w kolejnym filmie. Rok temu zdecydowałem się na wystartowanie w półmaratonie poznańskim i oznajmiłem to wtedy na Instagramie takim clickbaitowym hasłem. Tu załączę screen. No i teraz muszę zrobić to ponownie. Muzyka. Ok. W tym roku postanowiłem wystartować w półmaratonie berlińskim, Berliner Halbmaraton. A w związku z tym chciałem przedstawić Tobie, jak będą wyglądały kolejne filmy. Postanowiłem się przeprowadzić cały cykl filmów, w których ja będę przygotowywać się do półmaratonu. Za punkt honoru obrałem sobie to, że nie będę rezygnować z treningów siłowych. Treningi będę wykonywać 3 do 4 razy w tygodniu treningów siłowych, do tego połączę to z bieganiem. Filmy będą na zasadzie takiego vlogu, takiego raportu mojego cotygodniowego i będę mówić, jak też przebiegały moje treningi, jak przebiegało moje odżywianie. Będziesz mieć pogląd na to, jak wyglądała moja praca przez ostatni tydzień. Ja tu mówię do kamery, a tu mi się nie nagrało nic, no normalnie. Ech. Ta forma filmów ma być też taką autorefleksją moją, biorąc pod uwagę to, jak przygotowałem się w zeszłym roku, jakie trudności towarzyszyły mi. Wiem, że każdy z nas, każdy z Was może się z takim problemem borykać. Miałem taki problem w zeszłym roku, że no, nie podszedłem tego aż tak sumiennie, jak mi się wydawało. Po czasie wyciągnąłem pewne wnioski, z którymi teraz wiem, że już sobie poradzę inaczej. To wychodzi oczywiście też z doświadczeniem, z zrozumieniem też niektórych mechanizmów ciała, z niektórymi elementami, poznaniem też, polepszeniem techniki biegowej. W zeszłym roku towarzyszyły mi pewne problemy, które w tym roku mam nadzieję, że wykluczę znacznie, znacznie wcześniej. W zeszłym roku miałem między innymi problemy z bardzo dużymi dolegliwościami bólowymi w okolicach łydek, piszczeli. Teraz wiem, że to wychodziło po części ze złej techniki biegowej i też te bóle no, nie pozwalały mi na zmianę tej techniki. W samym półmaratonie jak biegłem, no to też te bóle pojawiały się nieco później niż jak zmieniałem technikę biegu w przygotowaniach i no, nie byłem w stanie połączyć naprawy z przygotowaniami. Teraz ja poprawiłem już pewne elementy, jestem już do tego momentu przygotowany, że ta technika biegu jest lepsza, już pewne elementy nadciągnąłem, ale o tym wszystkim postaram się opowiedzieć tak, żebyś ty nie miała problemów z przygotowaniem się również do swoich biegów. Dlatego mam nadzieję, że elementy i tematy, które tutaj poruszę, również przydadzą się Tobie w swoich przygotowaniach do zwiększenia aktywności fizycznej, do przygotowania do biegów, do wszystkiego, czego będziesz mógł wykorzystać daną wiedzę.
Postanowiłem, że będę relacjonować to, w jaki sposób się przygotowuję, bo w zeszłym roku wrzucałem na Instagram screeny z zegarka, jak biegam. Teraz będę robić to podobnie, jednak chcę to zrobić w formie vloga, w formie wideo, które będę umieszczać na YouTubie, którą będziesz mógł Ty zaobserwować. Będzie to polegać na tym, że raz w tygodniu będę wrzucać podsumowanie moich aktywności, mam na myśli treningów siłowych, treningów biegowych i innych aktywności, żebyśmy mieli też pogląd tego, jak zmieniają się moje treningi biegowe, ale też jaki ma to impact później na inne aktywności, czyli właśnie głównie na siłownię. Bo też muszę zaznaczyć, że nie jestem w stanie ćwiczyć powiedzmy treningiem dzielonym, czyli powiedzmy klatka push-pull legs, gdzie ten impet całkowity na nogi będzie przypadać na jeden dzień treningowy. Tak ćwiczyłem poprzednio, co objawiło się tym, że w końcowej fazie przygotowania do półmaratonu musiałem z tego treningu nóg zrezygnować. Teraz za punkt honoru obrałem sobie to, że nie będę rezygnować z nóg, ale będę działać na zasadzie treningu full body workout, czyli ten impet, ten bodziec na nogi będzie rozłożony na całym tygodniu. Do tego dochodzą dwa treningi biegowe, które będą jeden dłuższy, drugi krótszy i będziemy obserwować to na bieżąco. Do każdego filmu będę dołączać merytoryczne zagadnienia typu jak się przygotowywać do biegu, jak się odżywiać. Także każdy film nie będzie tylko zwyczajnym raportem, ale będę starać się przemycić do niego odpowiednią dawkę merytoryki i wartościowych treści, które mam nadzieję, że pomogą Tobie w przygotowaniu się do swoich biegów, do swoich treningów, do swoich aktywności. Za chwilę zobaczysz, jak wyglądał mój pierwszy tydzień przygotowań. Zatem przechodzimy do podsumowania pierwszego tygodnia. W pierwszym tygodniu udało mi się zrobić 3 treningi siłowe. Głównie jest to uwarunkowane tym, że było święto i w piątek na Trzech Króli nie pracowałem. No zazwyczaj w te święta nie pracuję, nie mam na siłowni, dlatego też w te dni pozwalam sobie odpuścić trening siłowy. No i fajnie to wygląda, nie? Pewnie na początek. Pierwszy tydzień miało się przygotować 3-4 treningi, już z tych 4 zrezygnowałem, już są 3, ale bynajmniej zrobiłem tylko te 3 treningi siłowe, ale w zupełności to wystarczyło. 2 były na siłowni, jeden zrobiłem w domu, na domowym sprzęcie, właśnie ze względu na święto. Dwa treningi biegowe, jeden przypadał na właśnie już po moim tygodniu pracy. Pierwszy, który za chwilę zobaczysz po boku, jak to mniej więcej wyglądało czasowo, jaki dystans. Był to taki dosyć intensywniejszy bieg, w którym Obiegłem dookoła Malty sobie właśnie w terenie, żeby troszeczkę no po prostu wrócić też do tego biegania w terenie, bo wcześniej to było na bieżni, bo o tym nie mówiłem. Jak podjąłem decyzję, że zacznę biegać, no to mniej więcej startuję tak z poziomu 5 km, których przez ostatnie tam 2 miesiące po prostu nie przekraczałem. Także to był taki pierwszy z krótkich biegów, a drugi dłuższy bieg, no to był bieg, w którym nie ustawiałem sobie jakiegoś tam celu, jeżeli chodziło o jakieś zawrotne tempo, chodziło o to po prostu, żeby przebiec w ciągu godziny, no gdzieś tam w tych okolicach do 10 kilometrów i to nie chodziło też o to, żeby się piłować, tylko po prostu też, żeby nogi sobie przypomniały, jak się biega. To co pierwsze trudności, jakie odczułem, na pewno duże obciążenie na łydki i staw skokowy, no to w moim przypadku musiałem to troszeczkę rozpracować, stretching, rolowanie. Doszedł też mi jeden trening boksu i to też było właśnie w dniu, w którym biegałem, więc może stąd też takie uczucie przeciążenia. Zobaczymy jak po bieganiu tym długim, bo to pewnie efekt tego biegania odczuję za dzień lub dwa. Zobaczymy. Bynajmniej no, nie odczułem tego impaktu treningów siłowych, które mogły się przełożyć jeszcze na nogi, ale bynajmniej było bardzo dobrze, czułem się fajnie, bieg był dobry, treningi siłowe też bez problemu, także było fajnie. Najbardziej co mi dokuczało, to mówię, tak jak mówię, łydki <laughs> i o dziwo barki po boksie, ale to po boksie u mnie bardzo często występuje. Odżywianie w tym czasie, no to mniej więcej około 3000 kalorii. Możliwe, że za chwilę będę zwiększać te kalorie, bo nie zależy mi też na zgubieniu jakiejś dużej ilości kilogramów. Także no, im dalej w las, tym podejrzewam, że te kalorie będę musiał prędzej czy później troszeczkę podnieść. Dlatego no, z biegiem czasu będziemy podnosić. Na razie 3000 kalorii. Teraz czas na odpoczynek. Niedziela jest dniem odpoczynku. Ja nie trenuję w niedzielę w ogóle, ewentualnie jakieś rolowanie. Może położę się na matę trochę, żeby z kolcami, żeby trochę rozluźnić plecy, że z nimi też kiedyś miałem problemy, teraz po tych biegach nie ma żadnego problemu, także jest jak na razie ok. W przyszłym tygodniu no, będę startować znowu od poniedziałku. W tym tygodniu miałem dosyć intensywne dni w pracy, przez to, że piątek był wolny, także skumulowało mi się to wszystkie treningi skumulowały mi się w te 4 dni. Więc też w środę nie mogłem nic poćwiczyć, bo byłem po prostu cały dzień prowadziłem treningi. W związku z tym no, przyszły tydzień wszystko się jeszcze fajnie rozłoży, mam dużo czasu na treningi, także mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Taką formę raportu cotygodniowego będę wrzucać tutaj, później wiadomo, myślę, że to w jakimś kierunku będzie ewoluowało. Jeżeli masz jakieś propozycje, chciałbyś coś zobaczyć, o coś konkretniejszego, żebym pokazał, to śmiało napisz w komentarzu do mnie wiadomości prywatnej. Myślę, że jestem w stanie rozważyć wszystko, żeby ten rodzaj filmu, ten rodzaj też raportu takiego potreningowego z całego tygodnia w jakiś sposób przysłużył się Tobie i wszystkim zainteresowanym. To było na tyle. Pierwszy tydzień uważam za zaliczony. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. Mam nadzieję, że nogi już nie będą za mocno obciążone w kolejnym tygodniu. Zresztą zobaczymy, jak to wyjdzie pod koniec kolejnego tygodnia. Dzięki, do zobaczenia. W środę kolejny film, tym razem już nie biegowy, także mam nadzieję, że również obejrzysz. Dzięki, cześć.